Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Porozmawiaj ze mną. Poruszamy tutaj trudne tematy i tak naprawdę uczę, czym jest komunikacja, chociaż tutaj mogłabym powiedzieć nie trudne tematy, a niełatwe. Słyszą Państwo, jak to brzmi? No właśnie. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Mateusz Rykała.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Cię, Mateuszu, i dziękuję Ci, że przyjąłeś moje zaproszenie do programu. I drodzy Państwo, jak mogę Cię przedstawić? Jest to pedagog, co warto podkreślić, bo mężczyźni w tym zawodzie <laughs> bardzo już nie występują, bo jak ja kończyłam, bo to jest pedagog wczesnoszkolny, czyli nauczanie początkowe, przedszkolny i swoje doświadczenie zdobywał w środowiskowym ognisku wychowawczym, a dziś pracuje i wspiera wychowanków domu dziecka.
Tak.
Wiem, bo jest mi to bliskie sercu, bo sama jestem nauczycielem nauczania początkowego, drodzy Państwo. I ja będąc na studiach i pracując w szkole, no cóż, to były same kobiety, a tutaj znalazł się mężczyzna, czyli cóż, wrażliwy, empatyczny. Zdecydowanie, jeżeli podchodzisz do dzieci, no musisz być taki, no nie da inaczej się pracować w ogóle z dziećmi, tak? Jakie masz do tego właśnie ustosunkowanie do dzieci, które, bo drodzy Państwo, dzisiejszy odcinek jest o komunikacji, jak wpływa ona na życie, jeśli ma trudne dzieciństwo, tak? O tym chciałabym dzisiaj powiedzieć. Trudne, ale drodzy Państwo, pamiętajcie, niełatwe. Zdecydowanie inaczej brzmi. Niełatwe dzieciństwo, no właśnie. Jeżeli masz na co dzień i styczność właśnie z dziećmi z domu dziecka, jak one zachowują się w Twoich oczach, jak do nich mówisz, jak one mówią do Ciebie.
To znaczy, mam wrażenie, że podczas rozpoczęcia mojej pracy w domu dziecka dzieci chyba nie do końca pokazywały taką swoją prawdziwą twarz. Miałem takie poczucie, że bardziej grały, żeby pokazać się z jak najlepszej strony. Natomiast z biegiem czasu, kiedy nabrały do mnie zaufania, sympatii, po prostu się polubiliśmy, są naturalni. To już nie ma większego znaczenia, czy dzieci mają gorszy dzień, czy też lepszy, czy dostali pozytywną ocenę, czy też mniej pozytywną w szkole.
Ja jak najbardziej zawsze staram się to akceptować i przede wszystkim mówić do nich spokojnie i mówić do nich tak, jak sam bym chciał, żeby ktoś ze mną prowadził tą rozmowę. To jest dla mnie takim wyznacznikiem dobrej komunikacji przede wszystkim z wychowankami domu dziecka.
Czyli jak one się zachowują? One są bardziej niecierpliwe, a ty musisz być bardziej <laughs> cierpliwy.
Tak, no to ja jestem dorosły w tej całej relacji dziecka z wychowawcą, więc tak naprawdę to od dorosłej osoby wymaga się tego, aby bardziej kontrolowała swoje emocje, uczucia i zachowanie. Daję dzieciom zawsze taki margines błędu, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że mają prawo nie mieć wypracowanych dobrych wzorców zachowań, zawsze pozytywnych i zawsze odpowiedniego reagowania w niektórych sytuacjach. Tak więc przede wszystkim uważam, że dzieci są impulsywne, niejednokrotnie też złośliwe, ale w tym wszystkim są też bardzo szczere i tą szczerość jak najbardziej ja doceniam.
Mhm. Mhm. Czyli rozmawiać z nimi więcej?
Tak, przede wszystkim rozmawiać jak najwięcej, spędzać czas, bawić się, grać w piłkę, odrabiać lekcje.
No właśnie, chciałam cię zapytać, czy ty lekcje z nimi odrabiasz? Jak przyjdą, wiesz, czy sprawdzasz rzeczywiście, czy wiesz, te zadania są tak zrobione dobrze, czy odpytujesz je na przykład na kolejny dzień, na klasówki?
Tak, jak najbardziej. Lekcje odrabiam, chociaż niejednokrotnie, gdy zerknę na jakieś zadanie z zakresu podstawówki, to sam jestem zaskoczony,
Że takie w ogóle są jeszcze.
że takie w ogóle jeszcze są, naprawdę. Natomiast zaobserwowałem też, że dzieci mają dość dużą trudność przede wszystkim z językami obcymi. Jeśli chodzi o język angielski, no i tak naprawdę głównie matematyka. Ale jak najbardziej sprawdzam te lekcje, przygotowujemy się do sprawdzianów, przygotowujemy jakieś materiały i też po prostu się uczymy razem. I myślę, że najważniejsze jest to słowo klucz razem, że nie pozostawiamy tego dziecka w samotności, bo to jest w mojej opinii naturalne, że dziecko ma prawo czegoś po prostu nie wiedzieć.
Razem. Nie wiedzieć, tak, drodzy Państwo, razem. No właśnie, a jak w tym dzieciństwie, bo to są chyba dzieci, które mają rodziców, nie tylko dzieci, które nie mają rodziców, mamę i tatę. Czy wiesz, jak wygląda na przykład na lekcji, czy jakich słów nie używać, czy nie używać mama i tata więcej tego, żeby, wiesz, w tej komunikacji te słowa pojawiły się, czy raczej unikać, czego właśnie unikać, a co bardziej wzmacniać, żeby te dzieci, wiesz, bardziej, żeby poczuły się takie, miały to poczucie bezpieczeństwa, bo myślę, że to jednak bezpieczeństwo jest u nas najważniejszą wartością.
Tak, zdecydowanie.
Gdy się nie ma poczucia bezpieczeństwa, no to dalsze wartości w ogóle są bez znaczenia.
Tak, zgadza się. Jeśli chodzi o posiadanie rodziców, że tak się wyrażę, to jest to sprawa nieco złożona, dlatego że Niektóre dzieci faktycznie mają ten kontakt z rodzicami, niektórzy niestety nie. Natomiast jeśli chodzi o poczucie bezpieczeństwa, o tą miłość, którą rodzic powinien dać dziecku i troskę, to tak naprawdę dzieci czasem niestety w tych przypadkach tego nie otrzymały. No niestety to jest tak, że te deficyty, które rodzą się na przestrzeni tych młodzieńczych lat, później należy po prostu nadrobić.
Ale jak?
Chociaż to nie zawsze jest możliwe i tak proste do wykonania.
Ale jak? No właśnie.
To jest też tak, że rodzice są pierwszymi osobami, które dają nam miłość, uczą nas, jak radzić sobie z emocjami, jak je wyrażać i dają nam poczucie bezpieczeństwa. W momencie, w którym dziecko trafia do domu dziecka, to tak naprawdę można to zrekompensować relacjami z wychowawcami.
Ale czy one nie czują się gorsze w jakiś pewien <laughs> sposób?
No to jest świetne pytanie, bo jak najbardziej tak jest. Zaobserwowałem u swoich wychowanków przede wszystkim to, że nasze dzieci mają zaniżone poczucie własnej wartości, czują się gorsze i mają poczucie, że niczego nie są w stanie w życiu osiągnąć, zrealizować swoich celów.
To tak.
I w momencie, kiedy słucham tego, to jest mi bardzo przykro i czasem mam trudności, żeby powstrzymać wzruszenie. Naprawdę. Natomiast jeśli chodzi o poczucie własnej wartości, które jest u nich zaniżone, to tak naprawdę nie jest to wyznacznikiem tego, że już nic w życiu nie da się osiągnąć, ponieważ podczas pobytu w domu dziecka mamy również współpracę z psychoterapeutami, którzy również dzieci wspierają w tych trudnych momentach, ale ja również ze swojej strony niejednokrotnie dzielę się swoimi doświadczeniami odnośnie tego, że ja też kiedyś nie byłem idealny, nadal nie jestem i też w wieku 10 lat uważam, że miałem zaniżone poczucie własnej wartości i to było spowodowane wieloma czynnikami, ale na przestrzeni kilkudziesięciu lat uważam, że znacząco zredukowałem to poczucie zaniżonej wartości i jak najbardziej da się to naprawić.
No właśnie.
I da się też zrekompensować to smutne dzieciństwo dzieciom przy rozmowie, że jak najbardziej są w stanie osiągnąć to wszystko, czego naprawdę chcą i że mają takie możliwości.
No właśnie, żeby to zrekompensować. To jest niełatwe <laughs> zadanie.
Tak, <laughs> tak.
Niełatwe, a ponieważ w tym programie rozmawiamy, komunikujemy się, jak się komunikować, czyli jak dotrzeć do tych dzieci. Ja bym proponowała Drodzy Państwo, to jest w ogóle mój uczeń, który <laughs> mój student, mogę tak powiedzieć, ponieważ zdecydowanie umie rozmawiać, ponieważ uczył się komunikacji u mnie, a była to neurolingwistyczne programowanie, czyli NLP.
Tak. Tak, tak.
Skończył studia podyplomowe na uczelni i dużo ze sobą przebywaliśmy, żeby właśnie się uczyć.
Tak. Tak.
Mieliśmy świetną grupę, sam wiesz, Mateusz, mieliśmy świetną grupę, a NLP, drodzy Państwo, to jest nic innego jak nauka dobrej komunikacji.
Zgadza się. Tak.
Czyli neuro, ponieważ świat poznajemy poprzez zmysły, lingwa, czyli właśnie język, i programowanie, czyli jak złe nawyki przełożyć na dobre nawyki.
Tak.
To jest tak w skrócie, jak wytłumaczyć, na czym polega NLP. I powiedz mi, dużo wtedy uczyliśmy się, rozmawialiśmy, czy jakoś to tobie też w życiu ułatwiło to komunikację i właśnie wśród no, twoich wychowanków?
Bardzo dużo, bardzo dużo.
Czy jest to w jakiś sposób, była ta wiedza potrzebna i przydatna?
Tak. Dla mnie przede wszystkim jest to wartościowe pod tym względem, że przestałem bardzo dużo oceniać ludzi.
Mhm.
A niestety mogę to szczerze powiedzieć, że miałem z tym komplikacje.
Mhm.
Przede wszystkim bardziej rozumiem siebie, moja świadomość jest rozwinięta dużo bardziej niż te kilka lat temu, kiedy studiowaliśmy, kiedy ja studiowałem u ciebie.
Mhm.
Więc jak najbardziej uważam, że pod tym względem to jest fantastyczne rozwiązanie. Można poznać swoje emocje, jak je regulować i czytać siebie. Uważam, że to jest najważniejsze.
Także drodzy Państwo, zachęcam do rozmowy ze mną i do moich kursów. Mam tutaj studenta, który potwierdza to. Mateusz dobrze wie teraz, jak wykorzystać taką wiedzę. Rozmawiajmy dalej o właśnie takim dzieciństwie. Kiedy dzieciństwo nie jest właściwie na pewnym poziomie, tak? Nie jest normalne pod tym względem, no to też słowo normalne, drodzy Państwo, to też nie jest dobrym określeniem, ale dzieciństwo, które ma pewne zaniedbania, jakby to tak ująć bardzo kolokwialnie.
Tak. Tak.
Ja chciałabym Państwu powiedzieć jedną małą rzecz, bo kiedyś pisałam pracę magisterską na temat Kazimierza Dąbrowskiego i on mówił o dezintegracji pozytywnej. I chciałam Państwu o tym powiedzieć, bo dezintegracja pozytywna to jest to, że integracja w ogóle, wiedzą Państwo, to jest wszystko poukładane, harmonijne i super działające. Natomiast dezintegracja jest to kompletny chaos, czyli taki chaos jest w dzieciństwie, czyli mogą wystąpić depresje, lęki, zdecydowane nałogi, narkotyki, no różne rzeczy się pojawiają, ale co mówi Właśnie Kazimierz Dąbrowski mówi, bo to był znany lekarz, psychiatra, filolog, filozof, mnóstwo, cudowna postać, proszę sobie przeczytać o tym człowieku.
Tak. Tak, dokładnie.
Natomiast on mówił, że te nasze doświadczenia, wbrew pozorom, one nas wzmacniają w życiu dorosłym.
Tak.
Jak ty myślisz, czy tym dzieciom tak można też jakby w ten sposób ten problem opowiedzieć?
Tak, myślę, że tak. Przede wszystkim pierwsze, co mi się nasuwa, to kiedyś przeczytałem cytat psychoterapeuty Carla Gustawa Junga, który opisał to mniej więcej w taki sposób, że dopóki nie uczynisz nieuświadomego świadomym, będzie ono kierowało twoim życiem, a ty będziesz nazywał to przeznaczeniem. Mam takie poczucie, że dzieci, które faktycznie z tych domów rodzinnych wynoszą pewne deficyty, to tak naprawdę to przykre dzieciństwo bardzo głęboko zakorzenia się w psychice, przede wszystkim w nieświadomości. I te dzieci nie zdają sobie sprawy z tego, jak dużą krzywdę mogą mieć emocjonalnie w swojej stronie. Jak najbardziej uważam, że traumy emocjonalne bardzo wpływają na dzieciństwo i te przykre doświadczenia, ponieważ nawet jeśli na przełomie właśnie dzieciństwa, później tego wczesnego nastoletniego życia dzieci nie zdają sobie z tego sprawy, to ja jako wychowawca bardzo dobrze umiem to odczytywać i widzę, co jest właśnie tym deficytem głęboko zakorzenionym w tych wczesnych latach. Przede wszystkim są to problemy z agresją, tak jak wspomniałaś, nałogi, czy też wagary, czy też właśnie depresje, albo chociażby ataki paniki, z którymi ja też podczas swoich zmian w domu dziecka miałem do czynienia i tak naprawdę bardzo przykro się na to patrzyło.
Wiem.
Natomiast uważam, że plus tego wszystkiego jest też taki, że znamy bardzo dużo przykładów ludzi, czy też sławnych, czy mniej sławnych, którzy dali sobie radę naprawdę w niesamowicie trudnych momentach.
Mhm. Mhm.
I tak naprawdę, jeśli te dzieci mają jakąś bliską osobę, z którą my mogą porozmawiać, której mogą się w takim dużym cudzysłowie wyżalić, wyrzucić te wszystkie emocje, czy one są pozytywne, czy negatywne, chociaż w gruncie rzeczy, jakby na to nie patrzeć, to złość i gniew również jest pozytywną emocją.
Oczywiście, tak.
Więc jak najbardziej uważam, że dzieci mogą z tego wyjść i mogą dać sobie z tym jak najbardziej radę.
Wbrew pozorom młodzież zawsze przeżywa bunt, ale w gruncie rzeczy to kiedyś mija.
Tak.
Ale my jako wychowawcy, ty wiesz o tym bardzo dobrze, jak sobie z tym radzić.
Tak.
Bo to się uczyliśmy, <laughs> tak, jak uczyć się z emocjami.
No tak, zgadza się.
Zresztą też ćwiczyliśmy takie narzędzia na twoje <laughs> emocje.
Tak. Tak.
Powiedz, pomogło?
Tak, no zdecydowanie ja takich emocji związanych ze stresem mam zdecydowanie mniej.
Co prawda jest to wynikiem ćwiczeń neurolingwistycznego programowania, ale też dużej pracy już poza tym, bo ja też prywatnie uczęszczam na jogę, codziennie medytuję, czy też stosuję treningi relaksacyjne, więc to na pewno też wpływa na mój komfort psychiczny i na redukcję stresu w takich codziennych sytuacjach.
Tak, oczywiście. Czyli jak mówić do dzieci, które rzeczywiście mają to dzieciństwo niełatwe, mówić cierpliwie, spokojnie, dawać dobre przykłady, bo chyba tylko takim wzorcem swoim można tylko pokazać, co i jak w ogóle należy postępować, bo tłumaczenie tutaj <laughs> nie w taką może drogę, no właśnie.
Tak. Dokładnie. No nie zawsze, tak. A czy przede wszystkim mówić spokojnie, do nich nie krzyczeć. Dlatego, że no ja nie wiem dokładnie, jak pewne sytuacje wyglądały w tych rodzinach, jeśli jeszcze te dzieci były w tych rodzinach swoich, że się tak wyrażę. Natomiast domyślam się, że tam niejednokrotnie pewnie były też krzyki, więc myślę, że dzieci kompletnie już tego nie potrzebują, żeby jeszcze w domu dziecka na nie krzyczeć.
Tak.
No nikt nie lubi, jak się na kogoś krzyczy.
Mhm.
Ja też tego nie lubię, pomimo faktu, że jestem już dorosłym mężczyzną.
Oczywiście. Oczywiście.
Więc ja przede wszystkim mówię do nich spokojnie i nawet jeśli wyrażają swoje emocje w sposób no nie najbardziej konstruktywny czy zdrowy dla siebie i dla otoczenia, to i tak im na to pozwalam. Bo nawet jeśli dochodzi do sytuacji, w których reagują bardzo impulsywnie, na przykład krzykiem, trzaskaniem drzwiami, czy też innymi no niezbyt ładnymi słowami, to jednak daję im na to przestrzeń i wtedy ja mam taką technikę, że po prostu podchodzę do dziecka i mówię: okej, nie podoba mi się to, co robisz. To, jak się zachowałeś, nie jest zdrowe, przeszkadza to mnie, tobie i innym dzieciom. Ale jeśli trochę się uspokoisz, to możemy o tym porozmawiać. Załóżmy, że jest na przykład dzień później, czy jakiś czas, kilka minut, czy kilka godzin później i spotykam się z tym dzieckiem w pokoju i rozmawiamy, to przede wszystkim ja dziękuję dziecku za to, że te emocje wyraził. Ponieważ
I to jest ważne.
tak,
Podziękowanie, tak? Podziękowanie za to, że w ogóle chciał z tobą o tym w ogóle rozmawiać, na ten temat.
tak, tak, bo jeśli to jest oznaką tego, że jeśli dziecko chce rozmawiać, to znaczy, że ci ufa.
Mhm.
Tak więc dla mnie to jest bardzo ważne. No i przede wszystkim staramy się znaleźć wspólnie rozwiązanie, jak te emocje, jak z tej sytuacji można wyjść zdrowiej dla siebie i dla innych ludzi. Jeśli dziecko ma deficyt albo problem z tym, żeby wyrazić swoją frustrację albo smutek, To tak naprawdę wówczas ja sugeruję albo napisanie listu, który wyraża te wszystkie emocje, nawet z tymi niezbyt ładnymi słowami, ale jest to dużo zdrowsze niż na przykład krzyki czy awantury na cały dom, bo to jest nikomu niepotrzebne. Ale przede wszystkim zachęcam też później do treningów relaksacyjnych, do pójścia na przykład na spacer, czy do zamiany słów. Na zamianę słów na zasadzie to irytuje mnie, to jest dla mnie trudne, z tym mam problem, nie lubię tego. To jest dużo zdrowsze, a tak naprawdę wyraża te same emocje, które byłyby związane z niecenzuralnymi słowami.
Oczywiście. Czyli jak mówić do osób, które wychowywały się w domu dziecka? Być cierpliwym, zawsze z szacunkiem, zawsze dokładnie jakbyśmy rozmawiali z osobą dorosłą przede wszystkim, tak?
Tak. Tak. Dokładnie. Ja dodałbym do tego jeszcze, przepraszam, że ci przerwę, ja dodałbym do tego przede wszystkim jeszcze taką 100-procentową empatię, ponieważ zawsze, nawet jeśli już mija kilka minut, to później gdzieś sobie usiądę w gabinecie czy w biurze i sobie tak myślę: Mateusz, ale przecież ty też byłeś w ich wieku.
Bo ona, tak, mów, mów. Empatię.
I staram się w 100% być w ich sytuacji, postawić się na ich miejscu, że mają prawo tak się wyrażać, bo nikt ich tego nie nauczył.
Tak, bo nikt ich tego nie nauczył. Ale ty jesteś wychowawcą, każdy jest właściwy człowiek na właściwym <laughs> miejscu. Zdecydowanie, drodzy Państwo. Także właśnie swoim przykładem dajmy jak postępować, dajmy taki wzorzec postępowania, jak rozmawiać i jak dać tym dzieciom odrobinę tego poczucia bezpieczeństwa, które nie dostały dużo, dużo wcześniej.
Tak. Tak, dokładnie.
Także bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę, Mateuszu.
Dziękuję również.
Dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia.